Cześć, z tej strony Sirothe. Jest ze mną, tak jak w ostatnim odcinku.
Oczywiście nie LNK, tylko już mam premium.
Tak, on już ma premium. Ja też, teraz już nie mam tego samego skina. To już jest teraz Mr. Cake.
Ja ciebie nie znam, także
Mr. Dobrze.
nie.
Mr. Cake poszedł do kopalni.
Nie poszło w kopalni.
Nie poszłaś? Nie.
Nie, ja potrzebuję jedzenia.
To znajdźmy trochę. Arbuz wyrósł. Chcesz arbuza?
Nie, ja mam tutaj 3 arbuzy. Dobra, mam mięso. No. 50
Szkoda.
wystarczy.
Odłożę arbuz do skrzynki.
To słuchaj, są lekkie lagi.
Dobra, no lekkie lagi są. Masz rację. Ty, mogę sobie wziąć tą deksą zbrojkę?
Nie. Bierz. Wszystko bierz. Weź sobie tam Sharpness 1, próbowałem dołączyć, nie? Tego miecza nie da się.
Dlaczego chciałeś dołączyć?
Dołączyć, przyłączyć, jak to się nazywa, na tym stole. No bo chciałem mieć Sharpness, no.
No tak.
Ale Smite 4 mam, Knockback 2 i Looting 2.
No spoko, dobra, czekaj, ja idę zabić szkielety.
A ja mam tutaj tą fajną zbrojkę. Fire Aspect 2 i mój ulubiony miecz.
Masz Fire Aspect na miecz?
Fire Aspect 2 mam, tak? 1 i później ten Fire Aspect 2, Sharp 3, Knockback 2 i...
Kurde, ty, dasz mi jeden miecz? Z Fire Aspectem?
O, mogę ci dać.
Daj mi.
Jasne. Poczekaj, tylko muszę zabić jednego. Tutaj widzę. Tego noby stoją tutaj.
Widziałeś ten kilof żelazny Fortuna?
Fortunę?
Czy ktoś go zajebał? Już
Mam go w Chest.
Zarąbali.
Nie jestem pewien, ale widziałem.
Lol, szkoda. Dobra.
Nie, jest na pewno Ender Chest, tak.
Ender 6, dobra.
Dałeś, żebym go schował, tak?
Tak, tak. Coś jest? Nic nie ma. Trzeba jakąś windę na górę zrobić, nie? Coś w tym stylu, bo kuźwa nie mam jak stąd wyjść. Dobra, jesteś na spawnie?
No jak nie, tak.
Dobra, to po na spawn.
Dobra, ja mam parę rzeczy, mam ulepszony Sharpness. A dobra, to ja idę na homa teraz, w home. <laughs> Muszę odłożyć parę rzeczy, ale to...
To ja nie? Ja nie pójdę. Poczekaj, ja tylko coś powiem widzom, okej? Dobra, widzowie, niestety seria z Minematrixem będzie przedłużona, gdyż dostał szlaban na komputer, więc na razie z nim nie pogra. Ale w zastępstwo będzie Mr. Cake, czyli dla przyjaciół zwany Alanem,
Just I
który właśnie przeklina po angielsku.
like cakes.
Tak.
I didn't say anything.
Tak, you like cake. Okay. Go to spawn.
Okay.
Że co?
I go to spawn. You?
I'm going to, or I from, or I don't know.
No, okej.
Then I...
Dobra, mówmy po polsku. Nie lubię po angielsku.
A,
A powiedz coś po szwedzku dla widzów.
nie, Ale co mam? Hej, allihopa.
Co to znaczy Ali Upa?
Allihopa. No cześć wszystkim.
Ali Upa wszystkim. O, właśnie Minematrix dzwoni, z którym miałem nagrywać serię. Alan, mogę go dodać?
Nie.
Albo nie, nie dodam go. Nie będzie nam w serii przeszkadzał. Dobra, później go dodamy najwyżej. Kurde, dobra. Chodź, zabijemy jednego gościa na spawnie. Już się tepnąłeś, dobra. I zakończymy serię, nie? Ale tylko najpierw musimy kogoś zabić.
Wow, to bardzo krótkie te serie.
Tak. Ej, wy macie takie oceny jak w Niemczech? Wiesz, że jeden to u was najlepsza ocena?
Nie w Niemczech, tylko w Szwecji, ale co mówiłeś?
Nie. Chodzi o to, czy w Szwecji jest taka sama jakby numeracja ocen.
No.
Czy tak jak w Polsce. Wiesz, że piątka, szóstka najlepsze oceny, czy
Nie, ale to jakie są oceny? Jest aż z A do F.
wy nie macie 1, 2, 3, tylko wy macie A, F, tak?
Tak. Znaczy się mamy A, B, C, D, E, F.
A jeżeli masz same czwórki, to ja miał co?
Same czwórki to byś miał, nie wiem, C?
Mhm. A ty co masz?
Nie wiem, jak to się przelicza. Ja, ale z czego?
No nie wiem, angielski, bo widzę, że bardzo dobrze umiesz po angielsku.
Z angielskiego mam B.
Czyli 5?
Tak.
Mhm, dobra. Dobra, teraz powiedz mi, gdzie ty jesteś?
Ja jestem, wiesz, tam gdzie żeśmy się wcześniej bili.
Dobra, pamiętam. Poczekaj chwilę na mnie, tylko Minematrixowi powiem, że
No jasne, no, czekaj.
serię nagram z nim trochę później, bo nagrywam z tobą, okej? Jakiś Dawid 202, coś do Minematrixa podskakuje, dobra. <sighs> Kurde. <clears throat>
Wow, mam takie lagi, że nie mogę ich bić. Ty, ten Domax jest tutaj i ten jak. Ja nie mogę, jak ja ich nie cierpię. O shit, ty, on mnie wziął, wiesz, jak to bolało? Ty, zabiją mnie, zabiją mnie. Ja próbuję uciekać. A, I hate them. Oh my god.
Okej, mój Matrix poinformowany, teraz biegnę do ciebie.
Fuck my life, son of a bitch.
Parkura po...
Suck my vagina, you son.
Tak, niestety, ale Alan aż tak bardzo...
Jest, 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 jest.
Ej, Hooligans nam dało Ali. Nie bierzemy Ali od nich, bo to jest ta gildia, co ci wtedy zabiła, pamiętasz?
No, dajmy im Ali, żeby było, wiesz, ale później możemy F, A, L, Y.
Dodajmy, ja zobaczę, co mój Matrix napisał.
F, A, L, jak oni, o.
Kuźwa, mapa mi się nie Dało się im Ali? Kurde, ja muszę reconnecta zrobić, bo mi się mapka nie zbudowała.
Tak, tak. Ja spróbuję im pomóc zabić takich deksowych, ale dostaję ich zbroję oczywiście.
Dobra.
Bitch. I hate them. Fuck you, son of a bitch. I can't even hit you anymore. What? What the fuck? Nie mogę ich bić. Dlaczego ich nie mogę? Coś tak
Umiesz zmienić hasło na konto swoje?
zmienić hasło? Nie wiem, może. Fuck you, son of a bitch.
Dobra, zobaczymy zaraz sobie. Może widzowie coś powiedzą. Zobaczymy.
Ah, suck my D, son of a bitch. Fuck. No, I don't wanna, no, I don't wanna die. Son of a bitch.
Dobra, dla widzów, tak jak ja to mówię, trochę bardziej ogarniętych, pewnie jest wiadome, co Alan mówi. Prosimy o niepisanie różnych rzeczy, że on na przykład przeklina i takie rzeczy.
Komentarz do tego napisać.
Udawajcie, że po prostu nie umiecie mówić po polsku, po angielsku, no i olejcie to.
Ja
Dobra, kuźwa, gdzieś źle poszłem. Dobra, w dupie to mam.
Wiecie, jak ja ich nie cierpię, nie cierpię, po prostu nie cierpię.
Kogo nie cierpisz, Alan? Kogo? Mr. Craig Bullet to Death. Kto cię zabił?
I ginąłem.
A kto cię zabił?
Tak jeden. Tak.
Dobra, chodź, na F-home się pożegnamy. Z widzami.
Ja idę na spawn, idę się bić.
Najpierw na F-home się pożegnajmy, chodź, Alanku.
Nie, chodź, chodź ze mną na spawn i bijemy się razem, okej, dobra.
Ale najpierw się pożegnajmy. Dobra, nie zobaczycie niestety, jak ja się biję z Alanem, chociaż powiem wam, nie podskakujcie, bo zginiecie. Tylko to powiem. No i się żegnam. Gadał z wami Sirothe i Alan, czyli Mr. Cake. No, to cześć.